Wideo recenzje. Kolejny numer wideo recenzji już w kioskach Ruchu i salonach Wideo Rondo na terenie całego kraju. Kaseta miesiąca, gotowy na śmierć. Jak zwykle do wylosowania 200 filmów. Jako twarz miesiąca Robert De Niro. Katalog filmowy. Korespondencja własna z Cannes. Okładka miesiąca. Uwaga piraci. Sharon Stone i Steven Spielberg w leksykonie kina amerykańskiego i wiele innych ciekawostek w wideo recenzjach. Masz magnetowid? Musisz mieć Wideo Rondo proponuje. Całkiem nieznajomi. Strach. Harlem Globetrotters, 60 zaczarowanych lat. Zaborczy czerwony pocałunek, Małe ofiary, Żmija, Trudna miłość, K9000, Dzieci z Times Square. Całkiem nieznajomi. Rodzinne szczęście przerwane tragicznym wypadkiem matki, która zapada w śpiączkę. Karl Malden w roli dziadka. Zrozpaczony mąż i ojciec stający wobec bezdusznego aparatu prawa. Dramat rodziny pozbawionej matki i kontrowersyjny problem aborcji. Strach. Przemoc i agresja więziennego świata podczas brawurowej ucieczki wymyka się spod kontroli. Bezwzględni ludzie, nie mający już nic do stracenia. Nieludzka wściekłość i wszechwładny strach. Kay Lenz, Frank Stallone i Cliff DeYoung w rolach głównych w filmie Strach. Strach i przerażenie porwanych zakładników. Gniew i wariacka determinacja osaczonych zbrodniarzy. Harlem Globetrotters, 60 zaczarowanych lat. To barwna historia najsłynniejszej grupy czarnoskórych gwiazd koszykówki. To niesamowici ludzie i najzręczniejsi sportowcy. Trud treningów i perfekcyjna doskonałość najlepszych zawodowców. Zaborczy czerwony pocałunek. Mark Singer jako salonowy detektyw zostaje wplątany w tajemnicze morderstwo. Pełen tajemnic świat Hollywoodu. Wielkie gwiazdy i brudne interesy. Jak udowodnić swoją niewinność i odnaleźć mordercę? Małe ofiary, w roli głównej Farrah Fawcett. Dwuczęściowy film ukazujący tragiczne losy dzieci w bezwzględnym świecie dorosłych. Macierzyńska miłość przeradzająca się w chorobliwą nienawiść, której ofiarą stają się niewinne dzieci. Czy kochająca matka jest zdolna popełnić taką zbrodnię? Żmija. Terroryzm i wielka polityka nie mają skrupułów. Nadużycia władzy w myśl zasady cel uświęca środki stawiają ludzi na straconych pozycjach. Tajemnica zostaje zdradzona. Giną niewinni. Ale zdesperowana, odważna kobieta stawia wyzwanie tajnym służbom rządowym.
Trudna miłość. W roli głównej Lee Remick. Pozornie szare życie zwykłej rodziny przeradza się w walkę o przeżycie własnych dzieci. Wszechwładny świat narkotyków nie oddaje jednak swych ofiar. Siła nałogu i determinacja rodziców oraz zasady brutalnego świata, którymi rządzi biały proszek. K9000. Katrin Oxenberg i cybernetyczny pies w rolach głównych w filmie K9000. Wykradziony prototyp niezwykłego psa może być użyty przeciwko ludzkości. Piękna pani doktor i zapalczywy detektyw na własną rękę tropią doskonale zorganizowany gang. Pełen niesamowitych zdarzeń film sensacyjny z dobrym humorem. Fascynujący świat najnowszej techniki i ludzka przebiegłość. Dzieci z Times Square. Przerażająca jest bezradność prawa wobec nieletnich przestępców. Twarde reguły ulicy pozwalają przeżyć tylko najsilniejszym. Tutaj dorasta się szybko i brutalnie zdobywa życiowe doświadczenie. Dla słabych i nieodpornych nie ma miejsca na Times Square. Times Square to szkoła przetrwania, którą ukończą nieliczni. Czy będzie wśród nich bohater filmu? Zapraszamy do oglądania reklam po zakończeniu filmu. Wideo Rondo zaprasza Państwa do swych salonów sprzedaży na terenie całego kraju. U nas najniższe ceny kaset. Wprowadzamy co tydzień kilka nowości. Świadczymy usługi w zakresie przegrywania kaset z formatu Betacam i U-matic. Nasze salony są gwarancją legalności zakupu. Jesteśmy firmą polską i w pełni prywatną. Prowadzimy sprzedaż wysyłkową. We wszystkich naszych salonach ceny są jednakowe. Nagrywamy na kasetach Fuji i BASF. Wideo Rondo zaprasza. Spółka handlowo-usługowa Rondo proponuje następujące filmy. Gotowy na śmierć, Diabelski talizman, Superkarier, Magia Wszechświata, Strażnik Pokoju, Ucieczka donikąd, Obóz wojenny, Garłut, Jeniec wojenny, Skorpion, Immunitet dyplomatyczny, Kanciarze, Anioł w zieleni, Akcji nie brakuje, Misja rekina, Zwycięska pięść, Obcy na mej ziemi, Superkarier 2. Gotowy na śmierć.
Powiem wam, jak sam będę wiedział. Morderca jest ze Specnaz, radzieckich sił specjalnych. Ogarnięty pasją gliniarz, rozdarty między rodziną a służbą i seria niepowiązanych logicznie morderstw. W rolach głównych Ray Sharkey, Leo Rossi, Meg Foster i Miles O'Keefe. Ta osoba żyje. Ta umiera. Do kogo należy wybór, detektywie? Diabelski talizman. W roli głównej Jean-Michel Vincent. Diabelski talizman niesie za sobą gniew i przekleństwo. Klątwa talizmanu spada na potomków mordercy. Seria niewyjaśnionych zabójstw w filmie Diabelski talizman. Czas zemsty z zagrobu właśnie nadszedł. Super lotniskowiec. Super Carrier to super film o super lotniskowcu. Najnowsza technika, najlepsi piloci, najszybsze samoloty i tajne zadania. Zawsze gotowi na odparcie ataku. Super Lotniskowiec 2 to dalsze losy pływającego kolosa i jego bohaterów. Nowe zadania i nowe niebezpieczeństwo. Super Lotniskowiec 2. Strażnik pokoju. Na Ziemi rozgrywa się ostatnia runda pojedynku między Strażnikiem Pokoju a mordercą o międzygalaktycznej sławie. Choć są tu tylko gośćmi, doskonale wykorzystują swe nadprzyrodzone możliwości. W ich brutalną rozgrywkę niespodziewanie wplątana zostaje piękna kobieta. Strażnik Pokoju. Garwood jeniec wojenny. Inne oblicze wietnamskiej wojny. 14 koszmarnych lat spędzonych przez młodego żołnierza w jenieckim obozie Wietkongu. Martin Sheen w tragicznej roli jednego z jeńców. Ciągłe zagrożenie i nieustanna nienawiść. Indoktrynacja ideologiczna i fanatyzm oprawców. Kiedy kończy się walka o własne przetrwanie, a zaczyna zdrada. Immunitet dyplomatyczny. Bruce Boxleitner jako sierżant Marinis. Ojciec po stracie córki brutalnie zamordowanej w tajemniczych okolicznościach szuka sprawiedliwości. Niestety podejrzanego chroni immunitet dyplomatyczny. Ale czy na długo? Zdesperowany ojciec używa wszystkich znanych sposobów, by sprawiedliwości stało się zadość. Immunitet dyplomatyczny. Misja Rekina. Druga wojna światowa. Stacy Keach jako kapitan okrętu Indianapolis, przewożącego bardzo ważny, tajny ładunek przez Pacyfik.
Zdradliwy ocean i beztroska naczelnego dowództwa doprowadzają do katastrofy. Misja rekina to tragiczna epopeja rozbitków oczekujących na ratunek. Misja rekina. Obcy na mej ziemi. Tony, liczę do 5 i masz się wycofać.
They're destroying the ranch, Judge, and Buddy along with it.
Niszczą ranczo, panie sędzio, a Buddy jest tam sam.
It's a battlefield.
To prawdziwa bitwa. To moja ziemia, a ty z niej zjeżdżaj. To znaczy, że chce pan walczyć nawet jeżeli sąd nakaże opuścić panu posiadłość?
You mean you're going to fight even if the law orders you to vacate?
Mamy prawo wywłaszczenia.
By eminent domain.
Zostanę. Zwycięska pięść. Wietnam ogarnięty wojną. Światowy mistrz walki kickboxingu Dale Apollo Cook w roli głównej w filmie Zwycięska pięść. Zwycięska pięść to film o arenie śmierci, która nie daje wyboru. Zwyciężyć albo umrzeć. Tam gniew i prawdziwa przyjaźń stają przeciwko potężnemu i bezwzględnemu władcy ludzkich istnień. Anioł w zieleni. Bruce Boxleitner jako dowódca amerykańskiego oddziału wysłanego na pomoc wiosce zaatakowanej przez rebeliantów. Susan Day jako zakonnica pracująca w misji katolickiej. Środek wojny domowej. Rodząca się miłość, której na przeszkodzie staje tragiczny bieg wydarzeń. Anioł w zieleni. Rewanż.
Clinton Jones took the fall.
Clinton Jones wpadł.
But only one thought burned in his mind.
I myśli tylko o jednym, o zemście.
Revenge.
Ucieczka. Zawiadom dyrektora i policję stanową. Właśnie uciekł więzień. Zejdź z drogi.
An escaped convict bent on revenge, helpless as his plans fall victim to fate.
Uciekinier, ogarnięty pragnieniem zemsty. Bezradny, gdy los krzyżuje jego plany.
Not from around here, are you?
Nie jesteś stąd, prawda?
You know, you're the prettiest girl I've ever seen.
Wiesz, jesteś najładniejszą dziewczyną, jaką widziałem.
Nobody, and I do mean nobody, ever makes a move on my girlfriend.
Nikt, ale to nikt, nigdy nie zbliża się do mojej dziewczyny.
Przestań. Nie mając innego wyboru, jak tylko zaufać prawu, wciąż szuka własnej sprawiedliwości.
With no choice but to trust the law, he still seeks one man's justice. I'll make you a deal.
Zawrzyjmy umowę. Występują Corey Michael Eubanks, Michael Ironside, Vince Van Patten, Don Swayze i po raz pierwszy na ekranie Teresa Blake.
Starring Corey Michael Eubanks, Michael Ironside, Vince Van Patten, Don Swayze, and introducing Teresa Blake. Payback, when no amount of money gets you what you want.
Rewanż. Kiedy za żadne pieniądze nie możesz dostać, czego chcesz.